Solidny, ładny i niedrogi nóż EDC to marzenie wielu użytkowników. Dziś pokażę Wam nóż Lucky Charm firmy Bushmen. Jest to klasyczny nóż składany o ostrzu clip-point wykonanym ze stali nierdzewnej 420. Długość głowni 8,5 cm oraz grubość 3 mm sprawiają, że jest bardzo solidna i nadaje się do większości zadań, jakie stawia przed nami dzień w pracy, domu czy na biwaku. Głownię otwieramy fliperem lub przy pomocy kołka pod kciuk. Oba sposoby są intuicyjne i szybkie w wykonaniu. Po otwarciu fliper chroni palce przed przypadkowym ześlizgnięciem się na ostrze. Bezpieczeństwo użytkowania to dobra blokada ostrza. Tu zastosowano sprawdzony liner lock. Ładne, ergonomicznie wykonane okładziny z drewna gruszy przymocowano do stalowego szkieletu. Fakturowanie okładzin sprawia, że nóż trzyma się w dłoni bardzo pewnie. Przenoszenie ułatwia stalowy klips, a w tylnej części rękojeści znajduje się dodatkowo otwór na linkę zabezpieczającą przed zgubieniem. Lucky Charm występuje w wersji z czarnym i srebrnym ostrzem.